Za moimi plecami brama wiodąca na teren Zakładów Przemysłu Bawełnianego imienia Juliana Marchlewskiego. Tak w czasach PRL-u nazywały się dawne zakłady Izraela Poznańskiego. To w tym zakładzie w roku 71 strajkowały łódzkie włókniarki, domagając się poprawy warunków życia, obniżek cen, podwyżek pensji. O historii tego protestu opowie Ewa Bużałek z Muzeum Historii Łodzi. Andrzej Zawistowski, zapraszam. Łódź w PRL-u była nazywana miastem kobiet. Drugie co do wielkości miasto Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej rzeczywiście zasłużyło na taką nazwę?
Zdecydowanie tak. Przede wszystkim Łódź już od lat przedwojennych wyróżniała się, jeśli chodzi o przewagę liczebną kobiet nad mężczyznami. No i też jeżeli chodzi o wskaźnik aktywizacji zawodowej kobiet, to zawsze było miasto kobiet pracujących, miasto, które się rozwinęło dzięki przemysłowi włókienniczemu, który bardzo chętnie kobiety zatrudniał. Dlatego też młode dziewczyny tutaj przez długie, długie lata chętnie przybywały i szukały lepszej przyszłości.
To jest początek w dwudziestoleciu międzywojennym, czy początek tej kobiecej Łodzi to jest też początek tej przemysłowej Łodzi XIX-wiecznej?
To jest druga połowa XIX wieku, okres rewolucji przemysłowej, czas po uwłaszczeniu chłopów w zaborze rosyjskim, kiedy na wsiach tutaj, na tych terenach pojawia się zjawisko tak zwanych zbędnych córek, młodych dziewcząt, które nie mają czego szukać na wsi, nie mają posagu, właściwie nie mają czego dziedziczyć.
No właśnie, kim?
No one się zastanawiają, co ze sobą zrobić. Pojawia się taka szansa znalezienia pracy w Łodzi. Część z nich wyjeżdża, one później wracają na wieś, przywożą wieści o tym, że jest praca, że jest możliwość zbudowania jakiejś przyszłości, jakiegoś życia właśnie w mieście, bo tutaj działają fabryki, które kobiety chętnie zatrudniają. Oczywiście druga strona medalu jest taka, że po prostu kobietom płaci się mniej.
To jest ten powód?
To jest jeden z tych powodów. No drugi jest taki, że ta praca w zakładach włókienniczych, w fabrykach, mimo że to nie jest wcale lekka praca, ona jest pracą ciężką, monotonną, nie wymaga mimo to tak dużej siły fizycznej, bardziej wymaga zręczności i tutaj kobiety się sprawdzają.
No i jest to chyba też powtórzenie pewnego schematu obecnego od setek lat, gdzie to produkcją ubrań także, ale i materiału do produkcji tych ubrań zajmowała się w domu właśnie kobieta, więc to jest to przełożenie.
Tak.
No ale sama dziewczyna w XIX wieku może wyjechać do miasta, to nie było podejrzane i niebezpieczne dla jej reputacji?
To było podejrzane, ale z drugiej strony warunki życia w tamtych czasach były takie, że właściwie wymuszały to zjawisko i wymuszały jego akceptację. I rzeczywiście to życie w mieście dawało swego rodzaju wolność osobistą, wolność ekonomiczną, bo mimo że ta praca była bardzo ciężka, no to jednak otrzymywało się pensję. Był tak zwany fajrant, czyli czas po pracy, no i była wolna niedziela. I to było coś, co odróżniało pracę włókniarki, robotnicy fabrycznej od pracy służącej. Bo przyjeżdżając do miasta można też było szukać pracy w fachu służącej, ale to nie było tak atrakcyjne. Wbrew pozorom to mogła być dużo cięższa praca, no bo właśnie pracowało się od świtu do zmierzchu, również w niedzielę.
A czy coś zmieniało za mąż pójście takiej pracownicy? Bo rozumiem, przyjeżdżały dziewczyny, które były pannami. Często zakładały tutaj rodziny. Czy to był kres zaangażowania zawodowego? Bo bardzo często to obserwujemy w XIX, na początku XX wieku, że jeżeli już kobieta idzie do pracy, to do tego momentu, kiedy zostaje żoną i wtedy jej obowiązek to jest prowadzenie domu, a nie zarabianie na mieście.
Bywało tak, ale nie we wszystkich przypadkach. W bardzo wielu rodzinach robotniczych pracowała i kobieta, i pracował mężczyzna. I oni też na przykład dzielili się obowiązkami domowymi, opieką nad dziećmi, zwłaszcza w przypadku pracy kilkuzmianowej. Starali sobie jakoś radzić w ten sposób. No to też jest coś wbrew stereotypom, bo okazuje się, że w tych rodzinach robotniczych przez wiele, wiele lat też mężczyźni mocno angażowali się w obowiązki domowe, chociaż oczywiście większość tych obowiązków wciąż wykonywały kobiety.
No właśnie. Tak, i to była ta zmiana także w stosunku do środowiska chłopskiego, prawda, bo tamten podział tradycyjnie był dużo, dużo dłuższy. A czy wiemy, jaka była proporcja kobiet do mężczyzn w połowie XX wieku? No powiedzmy bezpośrednio po wojnie.
Ta przewaga kobiet była wtedy naprawdę ogromna, to też było konsekwencją wojny. Statystyki pokazują, że w 1945-1946 roku na 100 mężczyzn w Łodzi przypadało około 140 kobiet. Później ta przewaga nieco malała, przez długi czas utrzymywała się na poziomie mniej więcej 118-120 kobiet na 100 mężczyzn.
Czyli jednak dużo więcej kobiet niż mężczyzn w Łodzi mieszkało.
Dużo więcej kobiet, tak. I w pewnym momencie też większość osób pracujących w Łodzi stanowiły kobiety.
No właśnie, to tylko przemysł lekki, czy jeszcze inne zakłady?
Przede wszystkim przemysł lekki, no były też fabryki o mniejszym znaczeniu, zakłady przemysłu gumowego na przykład, również zatrudniające kobiety. No oczywiście kobiety pracowały też w innych zawodach inteligenckich, też rosła liczba osób ze średnim, z wyższym wykształceniem, urzędniczki, pracownice instytucji kultury itd., itd., ale przede wszystkim włókniarki.
Ale zastanawia mnie jedna rzecz. Czy to jest celowa polityka władz? Czy możemy w ogóle to sprawdzić, czy możemy do tego dojść, że znowu powtarzamy pewien schemat XIX-wieczny, to znaczy ciężka, przypomnijmy warunki pracy, bardzo wysoka temperatura, bardzo duże zapylenie. To wszystko to były bardzo ciężkie warunki pracy na maszynach, które zresztą wielokrotnie były jeszcze XIX-wieczne.
Mhm.
I też zarobki w przemyśle lekkim w skali Polski, ustalane centralnie, były jednymi z najniższych, jeżeli chodzi o gałęzie przemysłu w kraju.
To prawda.
I pytanie, czy kierowanie kobiet do takiej pracy, no bo przypomnijmy, że w PRL-u obowiązywało skierowanie do pracy. Trzeba było pracować, nie można było nie pracować. Kierowanie tam kobiet to była celowa polityka. Czy możemy w jakiś sposób to stwierdzić?
Myślę, że to się wiązało z takim przekonaniem, być może wcale nie jakoś dobrze przemyślanym, że to jest praca mimo wszystko lekka, przemysł lekki i według oficjalnej nomenklatury, chociaż tak jak pan powiedział, to tylko pozory, bo to była praca trzyzmianowa, również na nocnej zmianie, w pyle bawełnianym, w wilgoci, wymagająca ogromnego skupienia, monotonna, przez to też męcząca.
No, przemysł lekki.
I włókniarki cierpiały na różnego rodzaju choroby zawodowe. Rzeczywiście państwo w pewien sposób kobiety zachęcało do podejmowania tego typu zatrudnienia, no bo zawód włókniarki był promowany przede wszystkim wśród dziewcząt. Raczej nikt nie namawiał młodych chłopców, aby podejmowali się takiej pracy. Trzeba też wspomnieć, że na przykład w górnictwie obowiązywał zakaz pracy kobiet pod ziemią, czyli na tych stanowiskach najlepiej płatnych. Tutaj mowa o okresie już po odwilży, o okresie postalinowskim. No i to przekonanie, że to jest taka praca lekka, można powiedzieć łatwa, nie wymagająca kompetencji, niemalże przyjemna, ciągnęło się przez wiele, wiele lat i właściwie dopiero przy okazji wystąpień włókniarek na początku lat 70., kiedy oficjele przyjechali tutaj do Łodzi i zobaczyli, jak ta praca wygląda rzeczywiście, no to coś się zaczęło zmieniać. Pojawiło się takie przekonanie, że no to wcale nie jest tak łatwa praca.
Za chwilę dojdziemy do tego, co stało się w Łodzi w roku 71, co mam wrażenie ciągle nie jest obecne w takiej powszechnej wiedzy historycznej, ale zanim do 71, to na tym kalendarzu polskiej historii powojennej mamy takie daty jak 56, jak mamy jak 68.
Mhm.
Wcześniej buntu łódzkich włókniarek nie było?
Tych buntów, strajków było naprawdę mnóstwo.
No właśnie. Na mniejszą skalę oczywiście.
I one właściwie, tak, na mniejszą skalę. Od zarania Łodzi Przemysłowej w łódzkich fabrykach strajkowano regularnie. Czasami to były takie wystąpienia, które dotyczyły spraw do załatwienia w obrębie jednego zakładu pracy. Czasami były to sprawy ogólnopolskie. Różnie bywało. Zaraz po II wojnie światowej były strajki związane z takim domaganiem się, aby państwo spełniło swoje obietnice. No bo przecież powstała tak zwana Polska Ludowa. Ona oferowała robotnikom, robotnicom różne, no, nazwijmy to przywileje, czy też polepszenie wreszcie warunków pracy czy płacy. No a w rzeczywistości bywało bardzo różnie i te płace w przemyśle włókienniczym były bardzo, bardzo niskie. Dochodziło też do protestów przeciwko przodownictwu pracy, czy też w Łodzi to był konkretnie tak zwany ruch wielowarsztatowy, czyli na przykład jedna tkaczka miała obsługiwać kilka maszyn jednocześnie i zwłaszcza te starsze pokolenia pracownic, które miały doświadczenie jeszcze sprzed wojny, kiedy też strajkowały, były zdecydowanie przeciwne temu zjawisku, bo widziały, że państwo, które zapowiada, że teraz robotnicy, robotnice będą mieli lepsze życie, zaczyna jednak dokręcać śrubę.
No bo przypomnijmy również, mówiono robotnikom, że teraz to jest wasza. Teraz to jest wasza fabryka, wy to jesteście gospodarzami.
Tak, więc
I okazało się, że nie do końca są tymi gospodarzami.
wzbudzono oczekiwania, którym nie potrafiono sprostać.
To, z czego zasłynęły łódzkie włókniarki, chociaż dopiero po latach tak naprawdę o tym zaczęto głośno mówić, to jest strajk początku roku 71. Przypomnijmy tylko nieco kontekst. Wszyscy pamiętamy grudzień 70. Grudzień 70, ogłoszona przez władze podwyżka cen powoduje bunt przede wszystkim na Wybrzeżu, Gdańsk, Szczecin, Gdynia, Elbląg, inne mniejsze miejscowości, ale wymieniłem te na Wybrzeżu, bo tam padają zabici. Efektem tego buntu jest utrata władzy przez Władysława Gomułkę. Przychodzi nowy pierwszy sekretarz Edward Gierek, mówi, że będzie inaczej, jedzie do stoczniowców w styczniu i pyta, czy pomożecie? Tu się historycy kłócą, czy tam to pomożemy padło. No ale dla wielu jest to ten początek tej Polski gierkowskiej, ale ta Polska gierkowska chyba się nie zaczęła na Wybrzeżu, tylko zaczęła się tutaj w Łodzi. Dlaczego włókniarki łódzkie już po tych strajkach na Wybrzeżu po pierwsze odważyły się, no bo przecież kilka miesięcy wcześniej zginęli ludzie podczas buntu. Odważyły się na bunt. Dlaczego do tego doszło?
Rzeczywiście pod koniec roku 70 Obwieszczono podwyżki cen żywności. To wywołało protesty. Doszło do zmiany władzy, te podwyżki zostały utrzymane mimo to, a w Łodzi na początku roku 71 okazało się, że tym podwyżkom cen żywności towarzyszy obniżenie pensji w zakładach włókienniczych, a te pensje już wtedy były bardzo, bardzo niskie, niższe niż średnia dla przemysłu.
Już mówiliśmy o tym na przestrzeni wielu, wielu dekad.
Tak. Zgodnie z taką tradycją płacenia mniej w tym przemyśle zdominowanym przez kobiety. To spowodowało wybuch wielkiego gniewu i doszło do strajków w Łodzi. Te strajki wybuchły najpierw w zakładach przemysłu gumowego Stomil, chwilę później zaczęła strajkować dzisiejsza manufaktura. To jest takie miejsce, gdzie obecnie znajduje się centrum handlowo-rozrywkowe, a są to dawne zakłady Izraela Poznańskiego w PRL-u, tak zwany Poltex, zakłady Marchlewskiego.
Bo Marchlewski, przypomnijmy, też pracował w zakładach Poznańskiego i w czasie PRL-u zakłady te nazwano imieniem Juliana Marchlewskiego.
Tak, tak. Przędzalnia odpadkowa tak zwana przestaje pracować. Do strajku dołączają kolejne oddziały tutaj w fabryce i kolejne fabryki na terenie całej Łodzi. I w pewnym momencie po kilku dniach strajkuje mniej więcej 50 tysięcy osób w Łodzi i większość z tych strajkujących stanowią kobiety, bo też one stanowiły większość załóg fabrycznych w tamtym czasie. To jest strajk okupacyjny.
Czyli kobiety zostają w zakładach,
Kobiety zostają, tak, to znaczy one się zmieniają. Kiedy kończy się ich zmiana, one wracają do domu, aby zająć się właśnie swoimi obowiązkami, aby zająć się dziećmi. Przychodzą ich koleżanki, zajmują ich miejsce, a maszyny stoją, nie pracują.
ale czy my wiemy może, to jest bardzo interesujące, że jest to strajk okupacyjny. Dlaczego? Dlatego, że te protesty na Wybrzeżu, o których wspomnieliśmy, Szczecin, Gdańsk, przede wszystkim Gdynia oczywiście też, to są inne protesty. Robotnicy wychodzą na ulicę i tam giną.
Tak,
Natomiast tutaj robotnice zamykają się w zakładach jak w swoich twierdzach. Z tego chyba też narodzi się ten pomysł, który później w 80 roku przyniesie Solidarność. Tam też się robotnicy zamknęli. Czy my wiemy, czy to był celowy wybór, czy po prostu no, tak spontanicznie wyszło?
tak. Wyszło raczej spontanicznie, dlatego że tutaj nie było też takich bardzo wyraźnych liderów.
No właśnie.
To nie było tak, że ktoś wyszedł i namawiał do tych strajków, czy je organizował. To była spontaniczna decyzja pracownic, pracowników fabryk. Oczywiście wyłoniły się w pewnym momencie osoby, które w jakiś sposób tymi wystąpieniami zarządzały, które były w delegacjach rozmawiających z przedstawicielami władz, ale był to zryw taki spontaniczny. No i rzeczywiście bezpieczniej było pozostać w murach fabryki, bezpieczniej niż wychodzić na ulicę, narażać się na jakieś kolejne pacyfikacje.
Zakłady stoją, stoi Łódź, wszyscy o tym wiedzą w Łodzi, chociaż informacje są blokowane poza miastem. Nie można dowiedzieć się o tym, że ta wielka Łódź, przypomnijmy, drugie co do wielkości miasto ówczesnej Polski, jest sparaliżowane strajkami. Co dalej?
Rzeczywiście, to znaczy ja tutaj jeszcze wspomnę o tym, że prasa, telewizja, radio nie informują o tych strajkach, ale łodzianie, łodzianki wiedzą o nich doskonale, bo słyszą, to znaczy właśnie nie słyszą tego dźwięku maszyn, który normalnie dobiegał zza okien fabryk. Jest cisza, która zwraca uwagę. No i zaczynają z włókniarkami rozmawiać przedstawiciele władz. Na początku władz lokalnych, później przyjeżdża wicepremier, przedstawiciele ministerstwa, Ministerstwa Przemysłu, ale to jest za mało. Włókniarki nie chcą wrócić do pracy.
A czego chcą?
Chcą albo podwyższenia swoich pensji, albo cofnięcia decyzji o podwyżkach cen żywności. To przede wszystkim. Oprócz tego pojawiają się inne postulaty, na przykład polepszenia warunków pracy, wprowadzenia wreszcie przerwy śniadaniowej, bo kobiety jedzą śniadanie stojąc przy maszynie. Polepszenia warunków pracy w tym sensie, aby wreszcie pojawiły się jakieś nowe maszyny, bo te stare powodowały, że praca była zupełnie nieefektywna i włókniarka pracująca na akord nie była w stanie sprostać wymaganiom dyrekcji fabryki.
To przypomnijmy, że była taka możliwość, żeby być zatrudnionym na akord, czyli dostawało się odpowiednią pensję do tego, ile się wyprodukuje, a nie jaka jest stawka godzinowa.
Tak.
I to było ryzykowne, bo wszelkie zakłócenia takiej pracy odbijało się na wynagrodzeniu, więc zła maszyna, awaryjna maszyna wpływała bezpośrednio
Tak.
na poziom pensji.
Tak.
No dobrze, wicepremier za mało,
Przyjeżdża wreszcie premier Jaroszewicz.
czyli Piotr Jaroszewicz od kilkunastu tygodni, a właściwie od kilku tygodni, bo od końca grudnia premier rządu PRL, technokrata, specjalista od gospodarki, tak jest przedstawiany. No i tutaj staje przed setkami, tysiącami kobiet.
Staje przed kobietami, które na przykład zaczynają przed nim rozwijać z papieru swoje śniadanie, aby pokazać, co jedzą na co dzień. Premier widzi, w jakich warunkach się w Łodzi pracuje. Oczywiście wcześniej informacje o tym, jakie tutaj warunki panują, docierały do władz, ale one były przedstawiane na papierze, w jakichś raportach, co innego przeczytać, co innego zobaczyć na własne oczy. Zetknąć się bezpośrednio z takim gniewem, wściekłością, rozżaleniem kobiet, które już po prostu mają dość, bo nie są w stanie dłużej pracować w takim trybie za tak niewielkie pieniądze, nie będąc w stanie utrzymać swoich rodzin. Po kilku dniach zaczyna być jasne, że władza nie jest w stanie tego strajku spacyfikować.
w sposób zgodny ze swoimi oczekiwaniami, że musi pójść na jakieś ustępstwa.
Bo powiedzmy, nie wchodziła w grę w tej chwili pacyfikacja siłowa. W tych warunkach, jakie były po grudniu 70 roku.
W tych warunkach, tak. Po zmianie władzy, no przede wszystkim też mówimy o kobietach, to wizerunkowo byłby naprawdę strzał w stopę.
Dla władzy nie... Ja się zawsze zastanawiałem nad jedną rzeczą. Czy dla władz niebezpieczeństwem nie było jeszcze coś? Zbliżał się 8 marca. Jedno z najważniejszych świąt celebrowanych przez wierchuszkę partyjną odwiedzinami w zakładach, gdzie pracują kobiety, fotografowanie się z nim.
Dzień Kobiet.
No przecież to była bomba, żeby 8 marca w Łodzi, w mieście kobiet, był taki strajk. Jakie są propozycje władz?
Władze rozważają albo podwyżkę płac właśnie dla przemysłu włókienniczego, albo wycofanie się z ubiegłorocznych decyzji o podwyżce cen żywności. Jest obawa, że jeżeli zdecydują się na podwyżkę płac, to za chwilę zaczną się zgłaszać kolejne grupy pracowników, pracownic z różnych gałęzi przemysłu i że te płace zaczną rosnąć w całej gospodarce i na to państwa polskiego nie było wówczas stać. Zdecydowano w związku z tym o tym, żeby wycofać się z podwyżki cen żywności, co oznacza, że łódzkie włókniarki wywalczyły to, czego nie udało się wywalczyć robotnikom na Wybrzeżu w grudniu 70 roku. Dochodziło tutaj też do takich właściwie dramatycznych momentów, kiedy władze starały się przekonywać kobiety, że co z tego, że jedzenie zdrożało, skoro na przykład rajstopy są tańsze. Jedna z kobiet podobno zapytała, czy w takim razie ma tymi rajstopami karmić swoje dzieci.
Czy to prawda, że jedna z kobiet obnażyła się przed premierem podczas publicznej dysputy? Takie plotki chodziły.
Taka legenda powstała. Starano się wyśledzić, czy to prawda. Nie doszło do takiego wydarzenia na spotkaniu z premierem Jaroszewiczem, natomiast na którymś z wcześniejszych spotkań, owszem, jedna z pań wypięła tylną część ciała w kierunku oficjeli, tak.
Wypięła tylną część ciała w kierunku prezydium, tak. Czyli po pierwsze, reasumujmy to, co się stało. Po pierwsze, ceny w dużej części, nie wszystkie, ale te, które interesują kobietę, która musi prowadzić dom najczęściej, czyli ceny żywności, zostają przywrócone do poziomu sprzed grudnia 70 roku. Jednocześnie władza zachowuje podwyżki płac, które były wprowadzane jako taki element stabilizujący, uspokajający społeczeństwo. No ale pytanie, czy to się przekłada również na warunki pracy w Łodzi? Czy rzeczywiście w latach 70. to jest ten moment, kiedy kobiety w Łodzi nie tylko Może proporcjonalnie lepiej zarabiają. Nie wiem, czy rzeczywiście lepiej zarabiają, ale przynajmniej proporcjonalnie, bo te ceny, które kobiety wywalczyły, przypomnę, następnym razem będą podwyższane w 76 i tym razem Radom postawi tamę tej podwyżce. Więc pytanie, czy kobiety zarabiają więcej, czy w Łodzi się żyje lepiej, czy lepiej się pracuje.
Zaczyna się rzeczywiście żyć i pracować trochę lepiej, bo ten stary park maszynowy jest wymieniany. Pojawiają się wreszcie jakieś takie programy inwestycyjne, bo przez długie lata też Łódź była zaniedbywana ze względu też na takie przekonanie, że przecież nie było tutaj tylu zniszczeń w czasie drugiej wojny światowej, że są pilniejsze potrzeby gdzie indziej. No więc tutaj wszystko niszczało, popadało w ruinę i właściwie mało kogo to interesowało. Pojawiają się takie programy modernizacji, to przyspiesza program budowy nowych osiedli mieszkaniowych. Rzeczywiście żyje się nieco lepiej. Trzeba też z drugiej strony pamiętać o tym, że te stare maszyny, one niekoniecznie trafiają na śmietnik, tylko na przykład wyjeżdżają do mniejszych zakładów w miejscowościach podłódzkich. I te kobiety, które pracują na przykład w Głownie, w Zgierzu, wcale nie mają lepiej. W Łodzi się polepsza rzeczywiście, gdzie indziej niekoniecznie.
No i wspomnijmy również, że strajk łódzkich włókniarek z lutego 71 rozlał się na inne zakłady przemysłu lekkiego, bo w innych zakładach, także daleko od Łodzi, jak na przykład w okręgu białostockim, w marcu, lutym, marcu 71 roku też dochodzi do niepokojów w zakładach przemysłu bawełnianego, dochodzi do strajków. Pracownicy dowiadują się o tym dlatego, że pracownicy z Łodzi przyjeżdżają do innych ośrodków, przewożąc dokumenty, przewożąc materiały, przewożąc półprodukty i to wszystko się rozlewa. Natomiast można powiedzieć, że łodzianki wygrały ten strajk w 71.
Łodzianki ten strajk wygrały i dziwne jest to, że właściwie pamięć o nim zniknęła. To znaczy może nie dziwne, no bo mamy tutaj różne wytłumaczenia tej sytuacji. Przede wszystkim nie wyłonili się jacyś liderzy polityczni, którzy później zrobiliby karierę w partiach, w Sejmie, tak, którzy byliby symbolami.
Którzy byliby symbolami.
Kobiety załatwiły swoje sprawy i wróciły do codziennego życia. Dla wielu z nich to nawet nie był jakiś taki ważny punkt w ich biografii. Po prostu strajkowało się, to było jedno z wielu wystąpień, w których one brały udział. No a po 1989 roku przemysł włókienniczy w Łodzi upadł, fabryki zostały zamknięte i nie było tutaj takich grup, które by kultywowały pamięć o tych wydarzeniach.
I bardzo dobrze, że ona wraca, ta pamięć. Myślę, że będzie można też o tym się dowiedzieć z wystawy, które w Muzeum Miasta Łodzi w roku 2025 zostanie otwarta. Mówię o wystawie czasowej o historii kobiet, na którą już dzisiaj możemy, prawda, zaprosić, chociaż sama wystawa dopiero pod koniec 2025.
Tak. Tak, dopiero jesienią wystawa będzie otwarta. Ona będzie opowiadała o kobietach związanych z Łodzią, będzie nosiła tytuł Inicjatorki. No i będzie też o niej mowa między innymi o inicjatorkach tych różnych protestów, wystąpień, które doprowadzały do różnych zmian, nie tylko tutaj w Łodzi, ale do zmian ogólnopolskich.
O kobiecej Łodzi, o strajku 71 roku opowiadała pani Ewa Bużałek z Muzeum Historii Łodzi.